Znamy już wszystkie najważniejsze rozstrzygnięcia w Centralnej Lidze Juniorów do lat piętnastu. Możemy zadać zatem pytanie, jaki to był sezon dla drużyny Łódzkiego Klubu Sportowego?
Dla nas był to sezon na pewno no, bardzo ekscytujący, bo, bo poziom rozgrywek jest to, tak jak mówiliśmy sobie, sobie w poprzednich, w poprzednich naszych rozmowach, e, bardzo wysoki, wymagający, ekscytujący, bo każdy mecz jest bardzo fajnym wyzwaniem i dla nas na pewno bardzo rozwojowy, nie tylko dla zawodników, ale też dla, dla Akademii. Bardzo się cieszymy z możliwości grania na poziomie Centralnej Ligi U piętnaście, ale także U siedemnaście.
Kończycie zmagania w środku stawki z utrzymaniem zapewnionym na kilka kolejek przed końcem. Trudniej było osiągnąć ten wynik teraz czy w jesiennej edycji?
Tak naprawdę my jako zespół stawialiśmy sobie cele, żeby na, skupiać się na każdym następnym meczu, więc y, początek tej rundy naszej jesiennej zbieraliśmy doświadczenie, zebraliśmy trochę tego frycowego jako, jako wiadomo wchodzący zespół do, do tej Centralnej Ligi. Myślę, że bardzo dojrzeliśmy w te, przez ten okres jesieni i y, ta runda wiosenna pozwoliła nam tak naprawdę już w pełni, w pełni sił, w pełni naszych możliwości grać. Y, czy była ona trudniejsza? Myślę, że mieliśmy po prostu większe doświadczenie i, i były dla nas te mecze bardziej ekscytujące, bo dołączyły dwa, dwa zespoły, które, które po barażach gdzieś do nas, do tej, do tej Centralnej Ligi dołączyły. Naturalnie one podniosły poziom tych rozgrywek i można powiedzieć, że było ta, ta runda wiosenna była o wiele bardziej wymagająca pod względem sportowym, wynikowym, też można powiedzieć pod względem utrzymania, ale dla nas, tak jak mówiliśmy, skupialiśmy się na każdym następnym meczu, żeby, żeby go wygrać i, i jesteśmy w stanie tak naprawdę na tą chwilę zespołem rywalizować z każdym zespołem w Centralnej Lidze w naszej grupie.
W takim razie jaki był najlepszy i jaki najgorszy mecz w tej rundzie wiosennej w wykonaniu L K S U piętnaście?
Jaki był najlepszy? Hmm, ciężko wyróżnić, jaki był najlepszy, bo było bardzo dużo takich ekscytujących meczy, które, które wymagały od nas tak naprawdę wejścia na, na wyżyny naszych możliwości z różnymi scenariuszami. Na pewno mecz z Legią Warszawa był takim meczem, którym, którym i prestiżowo gdzieś bardzo dużo dał nam tak naprawdę takiej pewności siebie i, i wiarę w nasze możliwości. Też nie ukrywajmy, że musieliśmy wejść na, na, na maksymalne swoje tak naprawdę zaangażowanie i możliwości i, i potencjału zespołu i naszego w sztabie. Są to mecze bardzo wymagające, ale nie chciałbym też powiedzieć, że wyróżniam jakiś jeden konkretny mecz. Bardzo, bardzo chłopcy zasłużyli na, na takie uznanie nasze w każdym tak naprawdę meczu, bo jako trenerzy nie zauważyliśmy takiej sytuacji, gdzie, gdzie poziom zaangażowania był mniejszy albo poziom tych cech wolicjonalnych, poziom, poziom po prostu ich motywacji gdzieś zmalał. Z tego jesteśmy dumni, że oni po prostu bardzo profesjonalnie podeszli do, do tej ligi i, i czy graliśmy gdzieś z zespołem z niższego, z niższej miejsca w tabeli, czy, czy z mistrzy, czy z liderem, tak naprawdę zaangażowanie było mega zadowalające i jesteśmy mega z nich dumni.
Pod względem piłkarskim, gdzie widzicie największy postęp w tej rundzie wiosennej?
Na pewno staliśmy się zespołem mądrzejszym pod względem takim, że przestaliśmy popełniać po prostu głupie błędy. Zdarzały one, one nam się w tej pierwszej rundzie. Traciliśmy czasami bramki po takich jeszcze bardzo młodzieżowych, czasami dziecięcych błędach, które tak naprawdę po szeregu analiz, po rozmowach, po gdzieś tam przeanalizowaniu tego też na boisku, byliśmy w stanie wyciągnąć, wyciągnąć gdzieś, gdzieś te, tą naukę z tych błędów, z tych potraconych bramek, które gdzieś w efekcie końcowym przyczyniły się do negatywnego wyniku. I w drugiej tej połówce, drugiej rundzie tych błędów było coraz mniej. Na pewno zrobiliśmy postęp w grze defensywnej. Jesteśmy zespołem bardziej odpowiedzialnym. Sami chłopcy ogólnie bardziej odpowiedzialnie podchodzą do, do swojej roli i pozycji na boisku. To było widać i przełożyło się to w efekcie na mniejszą stratę, stratę i liczbę straconych bramek. No w efekcie też punkty, bo, bo wiadomo, wybroniliśmy swoje, ale też jesteśmy zespołem o ofensywnych inklinacjach.
A czego zabrakło, żeby zdobyć jeszcze tych kilka punktów więcej i zakręcić się koło ligowego podium?
Czego zabrakło nam, żeby być na pewno wyżej w tej, w tej naszej tabeli Centralnej Ligi? Decydowały mecze tak naprawdę też z naszymi tutaj łódzkimi zespołami. One dążą, troszeczkę charakteryzują się takim pokładem emocji. Mecze derbowe, czy z A K S-em, czy z Widzewem zawsze mają taki dodatkowy, dodatkowy gdzieś, gdzieś bodziec. Ciężko nam się czasami było odnaleźć, szczególnie w tych pierwszych meczach, w tej rundzie naszej wiosennej. Potraciliśmy punkty, tak naprawdę posiadając piłkę, w jakiś sposób dominując, narzucając swój styl gry. Popełniliśmy nasze młodzieżowe błędy, bardzo takie nawet bym powiedział dziecięce i, i, i w efekcie tego potraciliśmy punkty. Zabrakło nam tych paru punktów w efekcie końcowym do, do wyższego miejsca w tabeli, ale na tą chwilę można powiedzieć, że, że jesteśmy zadowoleni z miejsca, którym chłopcy zajmują i jako zespół, i jako akademia, i też jako sztab. Jesteśmy naprawdę zadowoleni z ich pracy.
Co teraz, do kiedy trenujecie, jak będą przy- wyglądały przygotowania do nowego sezonu?
Nasz sezon i ten okres kończymy dwudziestego piątego czerwca. Do tego okresu tak naprawdę od tego ostatniej kolejki naszej ligowej do, do tego dwudziestego piątego czerwca tak naprawdę będziemy schodzić z obciążeń naszych treningowych. Będziemy dokładać też jakieś inne, inne eventy związane z, z troszeczkę inną organizacją treningów, czy też wyjścia aktywnie regenerując się na basenie, ale piłkarsko głównie będziemy, będziemy po prostu gdzieś skupiać się już na roztrenowaniu, ale też na, na troszeczkę takiej wewnętrznej rywalizacji. Będziemy chcieli troszeczkę też fanu wnieść w te ostatnie nasze treningi i mikro, mikrocykle.
Jaka przyszłość czeka tę drużynę po wakacjach?
Jeżeli chodzi o przyszłość, to na pewno będziemy chcieli stworzyć im godne warunki do rozwoju dalszego.
Na tą chwilę cały czas czekamy, co będzie się działo w naszą Centralną Ligą U siedemnaście. Nie będziemy też ukrywać, że widzimy niektórych zawodników mimo, mimo rocznika dwa tysiące siódmego w tej, tej kategorii rozgrywek. Dla wielu chłopaków byłaby to naprawdę duża, duża możliwość rozwoju, skoczenia na jeszcze wyższy poziom. Jeżeli oczywiście nie uda się, co, co mam nadzieję, że, że będziemy ją mieli, na pewno stworzymy tutaj warunki do rozwoju chłopaków w postaci rywalizacji w lidze, ale też rywalizacji w środowisku treningowym. Będziemy po prostu dążyć do podniesienia tego środowiska rywalizacji w treningu.
Miejsce w Centralnej Lidze Juniorów przejmuje rocznik dwa tysiące osiem. W związku z tym, że już to miejsce jest zapewnione, dzwonią telefony, poja-, pytają się kolejni chętni chłopcy chcący spróbować sił, zapowiadają się na dni otwarte Akademii Ł K S.
Tak, zdecydowanie informacja o tym, że, że nasza akademia utrzymała tą Centralną Ligę, yy, gdzieś, gdzieś rozchodzi się w, w całym województwie łódzkim. Nie będziemy ukrywać, że na dni otwarte czy, yy, czy yy, na poszczególne treningi zgłaszają się zawodnicy. Wiadomo, że gdzieś mm, automatycznie zawodnik, który chce się rozwijać, będzie dążył do grania na najwyższym poziomie i na tą chwilę no, u nas w Akademii jest to zagwarantowane, więc chętnych mamy jak najbardziej dużą liczbę zawodników zgłaszających się. Jest zainteresowanie bardzo duże, co nas cieszy, bo my też dążymy do tego, żeby w tych centralnych ligach na, na stałe się zakotwiczyć. I rocznik dwa tysiące ósmy, można śmiało powiedzieć, dostał taki prezent od Akademii i od zawodników naszego rocznika dwa tysiące siódmego, czyli obecnie U piętnaście. Zrobili nagrodę sobie, wywalczając tą centralną ligę na początku, później ją utrzymując, a teraz utrzymując ją po raz drugi zrobili nagrodę swoim młodszym kolegom, co już w małych jakichś gestach koledzy gdzieś tam byli w stanie z dwa tysiące ósmego rocznika podziękować im i odwdzięczyć się za to.
Trzymamy mocno kciuki za występy Ł K S U piętnaście w Centralnej Lidze Juniorów. Naszym gościem był Bartosz Krymarys, który razem z Kacprem Modrzejewskim prowadzi tę drużynę w zmaganiach ogólnopolskich.
Dziękuję bardzo, zapraszam na ostatnią kolejkę Centralnej Ligi Juniorów z Warsławem.